Ta dziewczyna właśnie została aresztowana za ujawnienie tego.
Prawdopodobnie wkrótce usuną ten film, ale i tak zdradzę Ci sekret. Najpotężniejszy produkt w walce z infekcjami zatok to nie witamina C, nie czarny bez, ani nawet cynk. To naturalny środek stosowany od tysięcy lat, który jest skuteczniejszy niż cokolwiek innego w leczeniu infekcji górnych dróg oddechowych. Jego skuteczność przekracza 60%. Ten produkt pomaga także usuwać śluz, zatrzymuje rozwój infekcji, łagodzi drapanie w gardle i pozwala przespać całą noc bez męczącego kaszlu. Wyobraź sobie, jak bardzo mogłoby się poprawić Twoje zdrowie, gdybyś stosował go codziennie. Ten starożytny środek nazywa się Shilajit. Od lat polecam Shilajit kobietom, które przychodzą do mnie wyczerpane, obolałe i sfrustrowane swoim zdrowiem. Po 3 tygodniach wracają nie do poznania. Ich twarz promienieje, czują się lepiej, pełniejsze energii i radości. A jedyna zmiana, jaką wprowadziły, to codzienne przyjmowanie niewielkiej porcji Shilajit każdego ranka. Marka, którą polecam, to Wellness Nest, ponieważ większość innych produktów na rynku jest rozcieńczona i nie daje żadnych realnych efektów. Prawdziwie czysty Shilajit jest trudny do znalezienia, ale Wellness Nest jest jedną z nielicznych marek, które potwierdzają jego jakość poprzez niezależne testy laboratoryjne. To naprawdę najlepsza rzecz, jaką możesz dla siebie zrobić. Jeśli jesteś zainteresowany, dodałam link do produktu w moim profilu, ale lepiej się pospiesz, bo ostatnio wyprzedał się w ciągu kilku dni.